Cześć kochani! Przygotowałem dzisiaj dla Was taki malutki bonusik. W poprzednich odcinkach Animation No Problem mieliście okazję poznać odrobinę wiedzy o animacji. Teraz nadszedł czas na Was. Musicie pokazać mi, jak dużo się nauczyliście. Aby zgarnąć nową książkę Jakuba Bączka sto lekcji życia pełnego pasji, musicie odpowiedzieć na cztery pytania. Poprawne odpowiedzi prześlijcie na mój adres e-mail wojciech kropka łaszczak małpa stageman kropka p l. Pamiętajcie, bez polskich znaków. A oto cztery pytania, które dla Was przygotowałem. Pytanie numer jeden. Ile zarabia animator czasu wolnego? Pytanie numer dwa. Czy animatorowi wolno pić alkohol w pracy? Pytanie numer trzy. Jakie są cztery najważniejsze cechy profesjonalnego animatora? I pytanie numer cztery. Wymień cztery typy animatorów w hotelu.